W sposób całościowy traktujący o stosunkowo nowym podejściu, podejściu właśnie do funkcji rządów w państwie i tego, jak te rządy należy, należy sprawować. Są rozdziały o skarbie, są rozdziały o wojsku, są rozdziały o poszczególnych grupach społecznych. W związku z tym jest to coś bardzo, bardzo, jak na ówczesne czasy, nowoczesnego.
Jego dzieło w Lotaryngii należy do spuścizny kultury europejskiej. Podwaliny tego, co zostawił po sobie w Nancy czy w Lunéville, rodziły się jednak na wielkopolskiej ziemi, w Rydzynie i w Lesznie. W czasie, gdy Stanisław rozpoczynał władanie Lotaryngią, jego dobra, między innymi Leszno i Rydzyna, przeszły we władanie rodziny Sułkowskich. Niewiele śladów pozostało po poprzednikach w rydzyńskim zamku. Zachowały się jednak sale, które zostały odrestaurowane, tak jak za czasów Stanisława. Jedną z nich jest pełna symboliki sala morska. Z kolei na salę czterech pór roku dawny właściciel Rydzyny król Stanisław Leszczyński spogląda w towarzystwie swych dwóch wnuczek. Kominek zdobi podobizna Rafała Leszczyńskiego.
Salę czterech pór roku dedykowaliśmy rodzinie Leszczyńskich, jednakże za czasów Leszczyńskich był to tak zwany pokój kardynalski, jeden z pokoi reprezentacyjnych zamku. Portret, który tutaj wisi, jest kopią portretu Girardeta z Muzeum Czartoryskich w Krakowie, natomiast portreciki dwóch córek Marii i Ludwika piętnastego, dwie ulubione wnuczki króla Stanisława, które często odwiedzały go w Lunéville. Oczywiście w Rydzynie nigdy nie były.
Przed rydzyńskim zamkiem znajduje się pomnik jego dawnego właściciela, dwukrotnego króla Polski.
Stanisław Leszczyński, król Polski i książę Lotaryngii, bezsprzecznie jest najsławniejszym z mieszkańców tego zamku. Legenda Rydzyny wiele mu zawdzięcza. W Polsce przed rokiem dwa tysiące drugim nie było pomnika Leszczyńskiego. Właśnie tu przy Zamku Rydzyńskim staraniem gospodarzy tego zamku, Stowarzyszenia Inżynierów i Techników Mechaników Polskich, ze składek simpowskich takiż pomnik powstał. Jest dziełem artysty z Leszna, pana Ireneusza Daczki. Jest to w pewnym sensie pomnik symboliczny na wysokim popiersiu. Stanisław Leszczyński jako ptak przelotny na chwilkę przysiadł, Na kolumnie symbole jego głównych zainteresowań, a więc paleta malarska, maska Melpomeny, no był opiekunem nauk i sztuk, o tym wiemy. Jest to pierwszy w Polsce pomnik, a drugi po Nancy.
To nie jedyne ślady króla Stanisława. W Lesznie działa Wyższa Szkoła Humanistyczna imienia króla Stanisława Leszczyńskiego. Uczelnia tworzy Izbę Pamięci Patrona. Jej niezwykle cennym nabytkiem są oryginalne listy z kancelarii króla.
Udało nam się różnymi drogami dotrzeć do oryginalnych, w ogóle nie, po raz pierwszy eksponowanych listów z tysiąc siedemset pięćdziesiątego trzeciego i drugiego czwartego roku kancelarii króla Stanisława Leszczyńskiego, które były dotychczas własności księcia Janusza Radziwiłła z Kanady. W tej chwili mamy je w naszym zbiorze. Będą eksponowane właśnie w tym kąciku patrona króla Leszczyńskiego.
Wyższa Szkoła Humanistyczna nie miała problemu z wybraniem patrona. Postać Stanisława Leszczyńskiego jest najbardziej bliska ideom kształcenia w tej uczelni.
Postrzegał, że pomyślność Europy leży w łączeniu bogactwa kulturalnego różnych obszarów tej Europy. Był niekwestionowaną postacią w oświeconej Europie dzięki swojej działalności intelektualnej. Był przecież poliglotą, autorem nowych projektów w dziedzinie oświaty, promotorem nauki i sztuki, typowym takim arystokratą szlacheckim. Dzisiaj, gdy mówimy o pewnej wspólnocie wszystkich narodów zamieszkujących Europę, jest to jeden właściwie z takich pierwowzorów, można powiedzieć, pewnych archetypów zachowań, które dzisiaj chcielibyśmy odnowić i kontynuować.
Postać króla warta jest poznania. Można to robić, bawiąc się historią, jak podczas imprezy Powrót Króla. Życiem Stanisława Leszczyńskiego rządził przypadek. Nie było mu dane wpisać się w historię Polski jako wybitny władca. Ze względu na czasy, w jakich żył i stan państwa, jakie obejmował, nie miał na to najmniejszych szans. Wart jest jednak zapamiętania i zrozumienia. Po co sięgał po koronę i to dwukrotnie? Może losy Leszna i Rydzyny potoczyłyby się inaczej, gdyby ambicje Stanisława pozostały w Wielkopolsce? Współcześnie jesteśmy mądrzejsi o skutki jego decyzji. Stanisław Leszczyński jest częścią naszego dziedzictwa historycznego.
Tam, gdzie Stanisław Leszczyński się pojawiał, nie było już tak, jak było wcześniej. Czy to Zweibrücken, czy Lunéville, czy Commercy, czy Nancy. Stanisław Leszczyński miał pasję zmieniania świata, czynienia go lepszym, piękniejszym i chyba za to należy go kochać.